Wielkie serce do gry, zaangażowanie, ambicja i walka do samego końca. Po pucharowym meczu z gorzowskim Stilonem te cechy z pewnością powinny zostać wpisane w klubowy herb krośnieńskiej Tęczy. W środę podopieczni Macieja Kulikowskiego stanęli przed ogromną szansą awansu do finału Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim po trzydziestu ośmiu latach. Po zaciętym spotkaniu to jednak gorzowianie zameldują się w finale. Naszym piłkarzom należą się jednak ogromne brawa.
Jasne, no wygrywa ten zespół, który wykorzystuje sytuację. No szkoda, e, że tej sytuacji, którą miał Tomek, nie, nie, nie wykorzystaliśmy. Mieliśmy też kilka innych e, ciekawych sytuacji. Mm, no tak to bywa, natomiast e, myślę, że tutaj akurat zaprezentowaliśmy się jak najbardziej z dobrej strony i tak naprawdę e, wynik tutaj mógł być różny.
Tym bardziej, że Tęcza miała swoje okazje. Najczęściej brakowało jednak precyzji lub świetną dyspozycją wykazywał się bramkarz gości. W osiemdziesiątej trzeciej minucie przed niemal stuprocentową sytuacją stanął kapitan Tęczy Tomasz Urbański. Niestety nie wykorzystał jej. A jak powszechnie wiadomo, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Tak było i tym razem. W osiemdziesiątej szóstej minucie po błędzie defensywy do bramki Tęczy trafił Rafał Świtaj, ustalając tym samym wynik spotkania. Na tę bramkę gorzowianie musieli jednak ciężko zapracować. Nie licząc jednej, jedynej sytuacji, Tęcza była świetnie dysponowana w defensywie, budząc autentyczną frustrację gości. Przez większą część drugiej połowy Tęcza wyraźnie górowała również pod względem fizycznym.
Cieszy mnie to, że grając z trzecioligowcem, my w drugiej połowie e, mamy na tyle sił, żeby sobie e, spokojnie stwarzać sytuację, e, grać swobodnie w defensywie, no to, nas, to, to mnie bardzo, bardzo cieszy, zespół jest przygotowany. E, no tak jak wspomniałem, no szkoda tych niewykorzystanych sytuacji, e, natomiast cieszy mnie to, że potrafimy sobie z tak silnym rywalem stwarzać te sytuacje, grać swobodnie, jak równy z równym. Więc e, jak najbardziej jesteśmy tutaj zadowoleni.
Świetną postawę Tęczy docenił także trener Stilonu.
Gratuluję przeciwnikowi, że tak daleko doszedł. Ambitnie grali. Poukładany zespół taktycznie, grający od tyłu, próbujący grać od tyłu. Fajnie grają.
Teraz Tęcza przygotowuje się już do kolejnego meczu w rozgrywkach ligowych. W najbliższą sobotę zmierzy się u siebie z Zenitem Ługów. Początek spotkania o godzinie szesnastej.